Pańskie. Drodzy pielgrzymi, dobiega końca trud naszych ćwiczeń rekolekcyjnych. To jedyne miejsce, gdzie głosi się przez 40 dni nauki rekolekcyjne. To ogromny wysiłek i dla mnie, i dla was, pielgrzymi. Dzisiaj 40. temat, Noc Wielkiej Soboty. Maria Alfeuszowa wychodzi ostrożnie i słucha. Jest zatroskana o Matkę Najświętszą. Zbliża się, pochyla. Widzi, że Maryja jest ciągle na kolanach i ciągle trzyma chustę. Tak więc delikatnie szepcze do niej, <clears throat> nie myśląc, że ona śpi. Matka odpowiada: nie, ja się modlę, ale na kolanach, w ciemnościach, w chłodzie, przy otwartym oknie. Takie wątpliwości, a jednocześnie i przejaw troski, zainteresowania o matkę. Ale czuję się lepiej, mówi do Marii Alfeuszowej. Tylko Przedwieczny wie, jak wycierpiałam się podczas tego podtrzymywania wielu chwiejnych, aby ocalić tyle dusz. Matka wiedziała, że uczniowie są rozproszeni, że wszystko się stało teraz takie inne, trudne, stąd też jej trwanie bez przerwy na modlitwie, żeby scalić, uchronić, zabezpieczyć. I w czasie tej modlitwy mówi do Marii Alfeuszowej: uczułam anielską woń świeżości z nieba. Tak nazwała to bardzo literacko. Zdawało mi się, że do mirry morza, czyli do tych gorzkich przeżyć, wpadła kropla uspokajającej słodyczy. A więc wie, że jej modlitwa jest skuteczna, a więc pomaga temu innemu czy całości. Ona to wiedziała, stąd też tak pięknie literacko odpowiedziała Marii Alfeuszowej. Kropla uspokajająca jej duszę.
To małe wytchnienie, bo w takim obciążeniu psychofizycznym człowiek funkcjonuje rzeczywiście inaczej, albo w ogóle to funkcjonowanie trudno nazwać według norm medycznych. Niebiosa uchyliły się i taka smużka stąpiła na mnie, mówi Matka Najświętsza. A więc <clears throat> ta modlitwa nader skuteczna okazała się. I dalej, czy to rzeczywiście skończone? Pytanie, a jednocześnie wątpliwość. Uspokoiła się Matka Najświętsza, bo <clears throat> jej modlitwa, jej zaangażowanie, jej łączność z Synem jest tak bardzo potrzebna i tak nadzwyczaj skuteczna. Prawdopodobnie do tej Marii Alfeuszowej to nie dotarło, bo trudny to temat i trudno przedstawić to w takim skrócie i to jeszcze rzeczowo, aby dotarło. A więc Matka Najświętsza, wiedząc czy czując, mówi do niej tak. <clears throat> Do Marii Alfeuszowej: czy bardzo kochałaś swego Alfeusza, kiedy byłaś zaślubioną dziewicą? Podchwytliwe, trudne. I też ona zaraz zareagowała. A dlaczego pytasz? A dlaczego nie miałabym się radować jego obecnością? I tutaj bardzo długi jest wywód, kiedy ona wspomina z rzewnością to wszystko, co działo się w ich narzeczeństwie, a później już w małżeństwie. Mówi, że zatraciła się w ekstazie wspomnień. To dobre podsumowanie długiego tematu jej wypowiedzi. I dalej mówi Matka Najświętsza, aby ci wyjaśnić, czym były dla mnie modlitwy, pomnóż przez 10 swoje odczucia. Jeszcze dodaje, spotęguj przez 1000 tysięcy. I wtedy zrozumiesz, czym dla mnie była modlitwa w oczekiwaniu, w przeżyciu, później w tym wydarzeniu i teraz. Kiedy będziesz w światłości Boga, wtedy pojmiesz. Ale wszystko to od 3 dni straciło się i było jeszcze bardziej rozdzierające niż to wydarzenie i moje przeżycie boleści serca przez Syna.
I dodaje już jej i innym, bo to nauka ponadczasowa, mówi, apostołowie będą stale kuszeni przez świat, przez ciało, przez władzę i w końcu najbardziej przez szatana. Przestroga Matki Najświętszej do młodego Kościoła, który się konstytuuje, który się formuje, a jeszcze jest w strachu, w lęku, bo to dosłownie godziny, niewiele czasu od śmierci Pana Jezusa. I dopowiada już w konkluzji, niech zawsze będą nieugięci, zawsze, żeby byli gotowi na udręki i próby. To prorocze Matka Najświętsza powiedziała, bo w początkach było rzeczywiście to świadectwo niezbędne. Później Maryja znowu <clears throat> jest skupiona, pochylona, trzyma chustę. Ta chusta jest dla niej tak ważna, a jednocześnie potrzebna, bo dotykając, patrząc, może i miała pełną świadomość obecności Pana, swojego Syna. I dalej ta zatroskana kobieta mówi do Matki Najświętszej: nic nie jesz, nic nie pijesz. I na to Matka Najświętsza odpowiada: pragnę wody, chce mi się pić. Oczywiście tu pobiegła, żeby przynieść coś i to akurat <clears throat> wybrała mleko. Matka Najświętsza mówi: nie, chcę wody, chcę wody. Kiedy napiła się, słyszy pukanie do drzwi. I pojawia się w drzwiach Jan, wsuwa głowę, patrzy, rozeznaje. Janie, wróciłeś? Znowu nic, mówi Matka Najświętsza. I odpowiedź krótka: nie, ale jest Szymon Piotr i ma płaszcz. Jest cały podarty, zakrwawiony. Są ślady dłoni, ślady rąk, ale są też duże rozdarcia pochodzące od zębów. I tu już się wyjaśnia sytuacja, bo przecież Pan tylko był okryty. Później, kiedy się pocił, kiedy krew <clears throat> wylewał, ten płaszcz leżał obok niego. Ale jak pamiętamy z wcześniejszych nauk rekolekcyjnych, Judasz dotarł na to miejsce. Ten płaszcz zobaczył i był tak wściekły, że dosłownie porozdzierał.
ten płaszcz. Stąd też i mamy wytłumaczenie. Zęby to właśnie jego, można brzydko dopowiedzieć, ujadłe zęby Judasza. Matka Najświętsza głaszcze, całuje ten ciężki czerwony płaszcz swego syna. Można powiedzieć, dopowiedzieć już od siebie, to była adoracja tego płaszcza, który dla niej był tak ważny, a i Pan nie chciał się z nim rozstać, bo przypominał jego ukochaną matkę. I szepcze Matka Najświętsza, ile krwi, ile krwi. Wydaje się, że tylko to widzi, nic więcej. Matko, ziemia jest zroszona krwią. To nie tylko ten płaszcz, ale na trawie też jest dużo krwi, świeżej krwi. Na listkach wszędzie widać krew. I tutaj pytanie, przecież nie był zraniony. I Matka Najświętsza tłumaczy, to z jego ciała trwoga, ogromna trwoga. W tej trwodze jest możliwe, że człowiek poci się razem z krwią. I dalej lamentuje udręczona, płacze i dopowiada. To było wtedy, gdy wszyscy go opuścili. To wyrzut poważny. Wy co robiliście, kiedy przeżywał udrękę agonii? I odpowiada Jan szczerze, stoi w prawdzie: Matko, spaliśmy. Tak, spaliście. I dalej <clears throat> tłumaczy tutaj spotkanie, opisuje spotkanie z Piotrem. Sądziłem, że Piotr też nie żyje, ale zobaczyłem go skulonego przy skale. Krzyknąłem, podniósł głowę, wydał okrzyk, ale ciągle był zalany łzami. Złapałem go i mówię, że ma przyjść. Odpowiada, zostaw mnie, jestem demonem. Zaparłem się jego i to, co zapowiedział, to się stało, kiedy kogut zapiał. Był przerażony, był tak przygnębiony, trudno to opisać, Valtorta to lepiej robi w dłuższym wywodzie. I mówi, że spojrzał i uciekł, był wystraszony. Ale Pan sprawił, że znalazłem się tu, gdzie jest Jego krew, aby mnie oskarżyć. Tak Piotr tłumaczy. Przyszedł specjalnie na to miejsce ponownie, ale już w pełnej świadomości <clears throat> Bez tego <clears throat> zmęczenia nocnego i tutaj płacze i oskarża siebie. Wszędzie krew, wszędzie krew. Wydawało się, że majaczy. Ale <clears throat> podszedłem <clears throat> i z troską zwracam się. Chcesz zobaczyć Pana? Możemy dopowiedzieć, a więc chodź do matki. Wypłakałeś się, bądź spokojny, chodź do matki. Stąd też i to pukanie do drzwi, Jan, który komunikuje Matce Najświętszej, że jest Szymon Piotr. I Maryja pyta, gdzie jest? Za drzwiami, niech wejdzie. Ale nie czyń mu wyrzutów, prosi Jan. Tak mało mnie jeszcze znasz, odpowiada też z wyrzutem Matka Najświętsza. On nie ma śmiałości. Maria mówi łagodnie, Szymonie, synu Jonasza, przyjdź. I nic. Piotrze, Jezusa i Maryi, wejdź. I gorzki wybuch płaczu. Nie chce nadal wejść. A więc Matka Najświętsza wstaje, zostawia płaszcz na stole i idzie, żeby zobaczyć Piotra. On jest tak skulony, jak pies bez pana. Podaje to wyraźnie Maria Valtorta. Zauważa, że matka jest przy nim, że się pochyla, że chce go ująć za dłoń. A on ciągle się boi, lęka, płacze, nie może sam wstać. Zatem Maryja ciągnie go jak dziecko <clears throat> i wchodzą do wnętrza. Piotr zaraz pada do stóp Matki Najświętszej, bez opamiętania, ciągle płacze jak małe dziecko. Maryja głaszcze jego głowę, siwiejące włosy. Piotr się trochę uspokaja, trochę. Nie możesz mi wybaczyć, nie głaszcz mnie, Matko, bo nie jestem godzien, ja się wyparłem. I odpowiedź Matki Najświętszej zdecydowana. Piotrze, wyparłeś się go, to prawda. Byłeś na tyle zuchwały, aby wyprzeć się Pana publicznie. A więc klasyfikacja czynu jest jednoznaczna. Maryja się tu nie wahała. Powiedziała tak, jak było i też <clears throat> to przed nim nie kryła. Miałeś tchórzliwą odwagę, aby to uczynić. Wszyscy inni, z wyjątkiem pasterzy Maneana, Nikodema, Józefa, Jana, mieli tylko tchórzostwo. Ty skłamałeś.
Ale mówi dalej, jesteś biednym człowiekiem. <clears throat> Teraz jesteś mężczyzną, zwraca się do Piotra. Jutro staniesz się świętym. To już jest proroctwo. <clears throat> Ale nawet gdybyś nie był tym, kim jesteś, mimo to i tak bym ci przebaczyła. To jest najważniejsze. Matka mówi, że przebacza. I dalej dopowiada, że zawsze warto przebaczać, kiedy widzi się, czuje, że w człowieku jest iskra dobra, czyli iskra ducha, Bożego Ducha. Pamiętaj o tym, Piotrze, upomina, a jednocześnie daje polecenie. Piotrze, mojego syna, biedny Piotrze, byłeś jak wszyscy w rękach szatana. Chodź, chodź tu do serca matki. To jest odwaga, a jednocześnie realizacja powołania tego, co zostało zlecone matce pod krzyżem. Chodź, chodź do mego serca. Piotr ucisza tą swoją burzę, nawałnicę emocji i gwałtownego płaczu. Pokój, mój Piotrze, tak pragnęłam Cię ujrzeć. U stóp krzyża zostałam umęczona dla Niego i dla was. Jakże pragnęłam waszej obecności. Można dopowiedzieć od siebie, Matka Najświętsza po prostu w tej chwili jest szczęśliwa. Dlaczego kazałeś czekać tak długo matce? Przyprowadzam cię do Niego. Chciałbyś zobaczyć Jego uśmiech i przekonać się, jak On cię kocha? I tutaj <clears throat> świadectwo, że Piotr tego nie rozumie. Przecież on nie żyje. Piotrze, odpowiedz mi, jaki według ciebie jest ostatni cud Pana? Eucharystia, uzdrowienie żołnierza. O nie, nie każ więcej przypominać. I tutaj zawstydza Matka Najświętsza, bo on może tego nie uchwycił, bo nie widział, a Matka mówi, jest inny cud, inny. Niewiasta kochająca podeszła do niego na Kalwarii i otarła mu twarz chustą. Stąd też to oblicze. Pan obdarzył ją tym wizerunkiem. Piotrze, oto ono. Pamiętaj o tym. Kiedy będą prześladowania, zawsze pamiętaj, On jest wszędzie.
<clears throat> I tutaj jeszcze w dopowiedzeniu przepraszam, nie to inne słowo, mówi Matka Najświętsza. Jakie słowo? Wierzę, nie inne słowo. I tutaj Matka mu podpowiada, kocham. Tak masz odpowiadać. I teraz, i później, i zawsze. Kocham, kocham. I Matka nakazuje, kochaj Pana, zawsze kochaj Pana. Spójrz i kochaj. Jeśli będziesz patrzył z miłością, to ta miłość zawsze będzie dla ciebie nicią i <clears throat> taśmą, takim pasem transmisyjnym, który jest skuteczny. Pan jest teraz sędzią i królem. Po zmartwychwstaniu będzie Bogiem i sędzią. To dzisiaj jest bardzo ważne. Tego też domaga się Pan ode mnie i od was, pielgrzymi, dzisiaj, jutro i zawsze. Żebyśmy pamiętali, że jest sędzią i królem. To jest bardzo potrzebne, zwłaszcza w tej nadzwyczajnej sytuacji państwa i świata, żeby ludzie przypomnieli sobie, że Jezus Chrystus jest sędzią i królem. Dalej Piotr mówi, przebacz, przebacz, nie byłem sobą, ale ja Cię kocham. I Maryja tutaj <clears throat> jako kapłanka Nowego Testamentu, tak samo jak pod krzyżem, stała się razem z Nim, z Panem, stała się hostią bez skazy, tak teraz ofiaruje skruszonego grzesznika, czyli Piotra. Ona, czysta, piękna hostia niepokalana, ofiaruje tego grzesznika. I podaje w objawieniu Maria Valtorta, że dom staje się coraz bardziej spokojny. Jego mieszkańcy nabierają nowego ducha, nowych sił. Są bardziej <clears throat> uspokojeni, bardziej wyczuleni. Matka nadal wytrwale trwa na modlitwie i zawsze ma wszystkich pod sobą na oku i w sercu.
Dalej zainteresowanie kobiet, które były w domu, żeby jeszcze zapytać, zatroszczyć się, czego potrzeba matce. Tutaj już nie ma żadnych potrzeb. Jest w tym objawieniu podane, jak wszyscy po kolei, uspokojeni, wyciszeni, odchodzą tam, gdzie możliwe, w te miejsca, gdzie można odpocząć. Tak też i tutaj jest uszczegółowione, że na dwóch matach na podłodze śpi dwóch wyjątkowych ludzi, Piotr i Jan. I podaje jeszcze, że <clears throat> pierwszy chrapał, drugi się śmiał, a w tym śmiechu miał radość. Ten pierwszy, u tego pierwszego słychać też było szlochanie. To niby nic takiego, ale jest to bardzo egzystencjalne, takie serdeczne, takie ludzkie. To też daje nam obraz tego miejsca, gdzie była Matka Najświętsza, potrafiła zapanować nad nimi wszystkimi. Taka radość przybycia Piotra, który okryty wyrzutami nie mógł wrócić do normalności. Ona mu pomogła. I tak zawsze jest. I wtedy, i później, i dzisiaj. Życie powraca do aktywności. Gwiazda zaranna błyszczy bez spoczynku, bo ciągle czuwa z Panem i w Panu. To oczywiście Matka Najświętsza. Ona czuwa, ona błyszczy. I tak mija ta noc, wyjątkowa noc, trudna, Wielkiej Soboty. Wszyscy są już wyciszeni, uspokojeni, przygotowani do poranka. To ważna chwila. Matka Najświętsza jest z nimi. Cierpi, ale w cierpieniu jest też pomocą. Stąd też dzisiaj, kiedy ludzie się tak lękają, często już widzę, wpadają w panikę. To nie jest dobre, ani nie jest mądre. Dlatego ta ostatnia nauka jest nauką też i dla mnie, i dla was, kochani pielgrzymi. Nie wolno stracić głowy, jak mówimy potocznie, albo dosadnie, jak mama mi mówiła, nie wolno rozumu stracić. Musimy trwać.
Trwać przy niej, bo ona jest i ona nas uratuje. Musimy tylko zdobyć się na ten szczery akt zawierzenia i ofiarowania jej niepokalanemu sercu, a przez to serce Jemu, czyli naszemu Panu i Królowi. Tego domaga się Pan od naszego narodu, ofiarować się Jemu jako Królowi, by w moim, waszych sercach był ciągle najważniejszy, by moje serce i dusza ciągle były dla Niego tronem. On nas uratuje, ale wymaga. I te wymagania niech będą ciągle przedmiotem naszych rozważań, nie tylko tych 40 dni, ale każdego następnego, który Pan nam daruje, bo tak trzeba zawsze witać poranek. Pan dał, Pan może wziąć, ale na wzór Hioba sprawiedliwego zawsze trzeba mówić: niech imię Pańskie będzie błogosławione. Amen.